No cześć i czołem. Nie powiem kluski z rosołem. Wcale się nie rymuje. Mm. No, co robimy dzisiaj? Poczekamy do zmierzchu, prześpimy się. E, spróbujemy dorwać jakiegoś czerwia może, bo przydałoby się na bukłaczek, nie? I może sobie trochę poeksplorujemy. Dobra, zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Ciągle czekamy na, na plony z grządki. Może bym sobie to bardziej rozświetlił, nie? Tak ciemno tutaj trochę. Sucha trawa razy dwa. O, proszę, jak znalazł. No, trochę jaśniej, nie? Świetnie. Coś mi się, jakiś sąsiad mi się tam tłucze, no. Dobra.
I'm bushed. Should we call it a day?
No, i świetnie. Jak śpię, to się to... A, jak śpię, to szybciej leci. Świetnie. Świetnie, świetnie. Pajęczy jad. Ciekawe. Yy, nic do jedzenia, ani do picia nie mam. Więc trzeba będzie coś sobie zorganizować. Coś się nabiło? No nic się nie nabiło. Oła! Dobra, zadaję obrażenia. Mm, <laughs> tu jest. To to sobie dam na siódemkę. Dobra, gdzie ta moja dzida poleciała? No nie, nie mów, że ona gdzieś znikła, nie? Poleciała jak w kosmos. Świetnie! Dzidę zgub... Znaczy ten, no. Kurde blade. I co teraz?
No przecież nie będę chodził i szukał po całych włościach, nie? Aż se potem zobaczę na nagraniu, jak daleko poleciała. No szkoda. A ty, jak ona do tyłu poleciała? Co? Się odbiła. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Dobra, szybki ruszt. Gnat, magnat. <laughs> Dobra. No ile jeszcze tutaj to? Dwie godziny. Już?
That tastes surprisingly not terrible.
Tam jest woda. Akurat w naszym domku.
That's not so bad.
Dobra. Kurde, może do tego mrowiska bym poszedł się pobił? Zobaczymy, chcę tam iść. Czy te pióro można jakoś, nie wiem, zbić albo coś? Oj, drugim poziomem. Oła. Czyli jednym słowem nie. <laughs> Kurczę, no nie wiem, czy do tego mrowiska idź, iść. Fajnie byłoby jakiegoś czerwia znaleźć, nie? Po drodze. Tam jest. Jeszcze chyba zaklinowany. Plus dla nas. To jest larwa, nie? Tak a propos. Nie pierwsza pokonana larwa. <laughs> Bo zbugowana trochę. A, czyli ten łuk zabiera też energię. Okej. Pokonany. Kurde, wyście się spodziewali, że dzisiaj larwę pokonam. <laughs> Kolec larwy. No i dobra. Sniper. <laughs> Tam jest kolejna larwa. Coś za mną idzie, czy co? Takie wrażenie mam. Coś mnie bije. Z tyłu. Tylko nie wiem co. To jest drugi, tak? A nie, ten mnie bije, dobra. Coś sobie wezmę. Ale z tym się nie bijemy. Jakby od razu to. Jest spoko. No dwie pokonaliśmy. Elegancko. No pięknie bym powiedział. Ten łuk to naprawdę robi przewagę dużą. Dobra, zobaczymy, co z tego możemy zrobić sobie, nie? Chociaż miejsce w eku mi się kończy, to się zrzucimy przy okazji. Łuk sobie dopicujemy mm, i więcej bandaży zrobimy przy okazji. Niby bandaż taka podstawowa rzecz, nie? Ale się przydaje nieźle. Aha, aha, aha. Tu coś wyrosło już? Nie, sto osiemnaście minut. Jakby nie wiem, co ja mogę z tego zrobić, nie? Nie mam tego skóra czerwia.
No dobra, no na razie sobie to odłożymy, nie? Ten gruczoł, te mrówki, zgniłe mięso na razie. To, to też niepotrzebne, też niepotrzebne. To sobie pójdziemy zeskanować. To też nie zeskanowane? Też nie przeskanowane. No dobra. Zbierz z ogrodu. Okej. A jak użyję tego zgniłego mięsa? Coś nie zebrałem jeszcze, widzę. A tu jeszcze jest. Aha! Mega. Czas wzrostu. Jakby to nic nie daje, nie? Znaczy trochę daje, ale to... I nie zwiększa szansy na urodzajny plon. Mm. Czyli coś pewnie zwiększa. No ale dobra, zróbmy tak. Posadź. Fajnie, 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 fajnie. Jakby mogę sobie już naprawić ten łuk? No mogę, dobra. A to co do naprawy co potrzeba? O, pierdoły, dobra. Dobra, idziemy sobie przeskanować. No dalej się tu nic nie złapało, no, niestety. Chyba że to nie jest pułapka, tylko po prostu zabezpieczenie, tak? Przy domku to kładę i żeby nikt mi nie podchodził. Hmm. Ciekawe, jak się sprawdza to na pająki. Na takie większe rzeczy. Możemy zaatakować jakiegoś, e, tego. Jakąś mrówkę i uciekać, nie? Żeby w to weszła.
Science.
Robacza guma.
Klinga larwy. To ciekawe, zaraz sobie zobaczymy. Klinga larwy. Co to robi? Ręcznie pozyskana breja soku, dokładnie pierwszego soku. Prowizoryczną gumę. A, trampolina. Okej. Wrażenia, prędkość. Od trucizny. No ale znowu tego skóra czerwia nie mamy. Stelaż na broń, też ciekawe. No dobra.
I am so thirsty.
Okej. Tam jest woda. Zgubiła mi się sprzed oczu. Tu jest.
At least it's clean. Ish.
Hmm, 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 hmm. Czy ja w ogóle mogę jakąś osę zaatakować? Znaczy pszczołę, nie osę. Już no, co może pójść nie tak, nie? Pewnie wszystko, no ale... Nie ma je. Okej. Dobra, trudno. Łapy psa. Ha, ha, ha. Jakby, no możemy przejść się w tą stronę, zobaczymy co i jak. Czemuż by nie? Cztery bandaże. Hmm. Jakoś tak cicho, zbyt cicho.
No, tam coś idzie. Bombardier to jest, nie? Chyba. Zaatakujemy? Możemy spróbować, nie? Jakąś pozycję większą, wyższą mogę? Dobra, spróbujemy stąd. Tarczówka. Ucieka. No bo nie mam jak mnie zaatakować. To ucieka. Spoko. Mhm. Teraz nagle mam jak zaatakować. No powiem wam, jak się patrzy na te filmiki, to tak fajnie, nie? Ale jak się gra i przy takiej muzyce, to zawał, naprawdę na tych słuchawkach. Emocje razy trzy, naprawdę, nie? No. A nie aż to w brzuchu czuć. <laughs> Jakby... Mm, hmm. Ciekawie, ciekawie, no. To niech się robi. Teraz jak wychodzę w te pole, to tak wygląda, jakbym szedł na jakąś misję samobójczą. Ale zapewniam, że nie. Chcę, kurde, tą zdobyć... E... O, ten pancerz, nie? Fajnie byłoby też pająka pokonać, e, ale sądzę, że strzała w ogóle z jakimś jadem byłaby fajna. Ale niestety na razie takiej nie mam. Niestety. Słabo u mnie z wodą.
I mean, this is probably what bottled water is.
W sumie gdy mamy łuk, to już kamienie nam niepotrzebne, tak jakby. Nie? Statystycznie tu było najwięcej śmierci mojej. Fajnie byłoby na coś się wspiąć, nie? Próba ataku i ucieczka w stronę domu. Końcówka odcinka. No to dobra, dajemy. Patrz, on śpi! Aha. Eee. No i co? On się wy- wyleczył, czy... Ta, wyleczył się. On się strzały skończą.
Real spooky hole in the ground. Faint chittering noises. Smell of decaying flesh. <sighs> Nothing to worry about.
Nie. No, czyli jeszcze słabo, słabo jeszcze. Dobra, może nie kuśmy losu i wracajmy do domu i kończmy ten odcinek na dzisiaj. Bo jeszcze się źle skończy. <laughs> A to ostatnia postać w tym sezonie.
At least it's clean. Ish.
Coś tu rosło? Jeszcze nie. No dobra, no to co? Kończymy odcineczek, nie? Już ponad dwadzieścia minut. Także no, do zobaczenia w następnym odcineczku. Heja! Trz.